Użyję słowa chyba. <clears throat> No dobrze. Siedemnasta niedziela zwykła.
Rok C.
Ewangelia Łukasza. Ewangelia Łukasza jest takim podręcznikiem modlitwy i akurat dzisiaj taka tematyka modlitwy wybrzmiewa też w pierwszym czytaniu, kiedy Abraham, no, bardzo ciekawą ma modlitwę. Panie, nie gniewaj się, a może jak będzie mniej trochę tych sprawiedliwych, czy zniszczysz to miasto, czy nie? Nie zniszczę. No ale Boże, miej litość nade mną, <laughs> mniej więcej teraz mówię. A jak będzie jeszcze troszkę mniej tych sprawiedliwych i tak schodzi z pięćdziesięciu do dziesięciu, modlitwa jako takie targowanie się, no sprawdzanie granic tego miłosierdzia, sprawiedliwości, postawy Boga.
Do dziesięciu.
No jest coś takiego ciekawego, przejmującego w tej, w tej modlitwie Abrahama, która jest taką pełną ufności relacją, nie? Takim rozmawianiem z Bogiem jak przyjaciel z przyjacielem.
No raz, że ufa Bogu, Abraham też ze całą swoją historią. Jak mówisz, to jest mocna modlitwa dla mnie, bo takie targowanie się, bicie się o to miasto, ale bardziej o tych ludzi.
Hmm.
No mówi, Panie, no ale no, no, tam jakby znajdziesz tych, no i schodzi do dziesięciu.
Tak.
Czy...
A może ona, może nawet ich nie znał w ogóle, nie?
Może nie znał tych ludzi, ale modlił się, bo raz, że no, walczył o nich, ale podejmował relacje z Panem Bogiem, ale też myślał o tych osobach, które tam żyją.
Tak.
Przecież w tej Sodomie i Gomorze, no to przecież też były i dzieci, i osoby, i kobiety, i zapewne niewinne osoby, i tych sprawiedliwych by znalazł, daj Boże dziesięciu. No ale widać, to targowanie się z Bogiem przyniosło skutek, nie? No, że to jest w ogóle cała...
Rodzina Lota ocalona.
No właśnie, cała ta dzisiejsza liturgia słowa, jakby wstęp Abraham, który rozmawia z Panem Bogiem, czyli modli się, bo modlitwa to jest rozmowa z Bogiem, o różnych walorach, napięcia, natężenia, bardziej słuchania, może mniej mówienia. I to też my to przeżywamy jako ludzie wiary, rozmawiamy z Bogiem, mówimy dziękuję, proszę, przepraszam, wchodzę w ciszę, kartkuję Słowo Boże, przesuwam różaniec z paciorki, jestem na Eucharystii, śpiewam różne pieśni. No i to jest wstęp do tego, co się wydarzyło w Ewangelii, że pierw w ogóle jest, że Jezus w jakimś miejscu no, modlił się, rozmawiał, widzieli to i, i patrzą, nie, na Niego, mówią, Panie, a naucz nas modlić się, czyli naucz nas rozmawiać z Ojcem.
Hmm.
No bo to, to nie było takie, że używane było słowo Ojciec wobec Pana, Bo- wobec Pana Boga, Abba Ojcze, tak? Abba Pater. To, to, to nie, Żydzi nie Nie używali tego i Jezus teraz e, mówi im właśnie tą piękną modlitwę pańską. Kiedy się modlicie, to mówcie tak, nie? I wiemy, Ojcze nasz, któryś jest w niebie, i tam te prośby, i wyjaśnia im, na czym ta modlitwa polega, bo kiedy już mówi, jak on się modli, to później daje przypowieści.
Mm.
O natrętnym przyjacielu, o modlitwie, o wybudzeniu, o przeszkadzaniu, o jajku, to już inne rzeczy.
Tak.
To wszystko to już jest komentarz do modlitwy Ojcze Nasz. No i my jesteśmy wezwani dzisiaj, mamy być jak właśnie ten Abraham.
Mm.
No módl się, mówimy, módl się i pracuj, rozmawiaj z Bogiem na różne tematy. E, oczywiście nie chodzi o to, że mamy teraz szantażować Pana Boga, nie, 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 ale no podejmij takie targowanie się, nie wiem, o swoją rodzinę, ktoś na przykład o swoje małżeństwo, o swoje dzieci, ale to ma być Boże targowanie. To nie może być targowanie się takie interesowne, nie? Tylko żeby Pan Bóg y, działał, to też potrzebne jest nasze otwarcie serca, słuchanie w tej modlitwie. No, wiemy, że modlitwa pańska jest przepiękna, jest tak głęboka, to jest w ogóle moją, czytałem w katechizmie Kościoła katolickiego, to jest streszczenie całej Ewangelii, całej dobrej nowiny.
Tak.
Jest tak ona ważna, że Kościół rozeznał i wziął ją w kanon mszy świętej. I w każdym sakramencie, który nawet udzielamy poza mszą świętą, czy to będzie namaszczenie, no w każdym poza spowiedzią, ale to może być pokuta.
Mm.
W namaszczeniu chorych też przywołujemy tę modlitwę piękną, nie?
Mm.
Także myślę, że to jest dobre wołanie dla nas, żebyśmy podjęli tą rozmowę z Bogiem.
No warto też właśnie przy okazji, kto ma katechizm, a kto nie ma, to niech sięgnie do, do, do internetu też. Tam, gdzie jest właśnie mowa w katechizmie o modlitwie pańskiej, o modlitwie Ojcze Nasz. No bardzo przepiękne treści, wskazania, takie inspiracje, żebyśmy naprawdę no, ubogacali swoją wiedzę też, o czym ta modlitwa jest od początku w chrześcijaństwie, jak wiele, jak często się modlono tą modlitwą, że jest to modlitwa też no, eschatologiczna, jest to wołanie o Królestwo Boże, o przyjście Pana, modlitwa, która zakłada właśnie, właśnie streszcza Pismo Święte czy Ewangelię. Niewątpliwie tak. No tutaj też Pan Jezus daje takie wskazania o modlitwie, czy Łukasz w tej swojej Ewangelii. Właśnie jak wspomniałem, jest to pewien podręcznik do modlitwy. I to, co ja zauważam, tak, że z jednej strony Jezus zachęca, by mieć postawę na modlitwie, jaką się ma wobec drugiego człowieka. Coś podobnego mieć. Czyli tak jak się spotykam z przyjacielem, z, z kimś znajomym, ale może nawet z jakimś sędzią, który wydaje się nie, nie do końca sprawiedliwy, ale jednak ma pewną władzę, nie? To jednak, żeby mieć coś takiego, taką postawę, czyli że przychodzę z czymś konkretnym, O tym mówił święty Jan Vianney, jeśli dobrze pamiętam, w jednej z modlitw brewiarzowych są jego słowa, kiedy mówi, że kiedy idziesz na spotkanie z kimś, to masz konkret, <laughs> przychodzisz z czymś konkretnym, wiesz, o czym będziecie rozmawiać, tak? To nie jest wszystko takie przypadkowe i spontaniczne, często tak, ale jest to konkret, tak? Spotkanie z drugim człowiekiem. Nie, nie spotykacie się po to, żeby tylko milczeć, tak? Ale wiesz, po co idziesz. I, i mówi zaraz, a przychodzicie do kościoła, przychodzicie na modlitwę i o nic nie prosicie, za nic nie dziękujecie, za nic nie przepraszacie. Mówi, że jest pewien paradoks, że, że i zachęcał w ten sposób, żeby mieć tą postawę wobec Boga podobną, jak się ma wobec drugiego człowieka. Po prostu przychodzić z konkretem, traktować Boga naprawdę osobowo, tak? Jako kogoś, kto realnie mnie słyszy, kto do mnie mówi, kto ma władzę, kto ma przyjaźń, ma dobre usposobienie wobec mnie. I myślę właśnie taką mamy mieć postawę. Z jednej strony mieć postawę przed Bogiem jak przed, przed dru- drugą osobą, traktować Boga osobowo, nie jakoś magicznie, nie energetycznie, jakoś, że gdzieś tam jest, tylko jest ktoś konkretny, bliski, kto mnie słyszy, dla kogo jestem ważny, a z drugiej strony zauważać, bo to też Jezus podkreśla, że o ileż bardziej Bóg da dobre dary. To znaczy zauważać tą różnicę, że Bóg jest kimś innym niż człowiek, chociażby najlepszy, niż najlepszy przyjaciel, że Bóg jest nieskończenie dobry, mądry, hojny, ma władzę, dla Niego jest możliwe to, co dla nas po ludzku niemożliwe i co dla drugiego człowieka, o którego prosilibyśmy o pomoc, byłoby niemożliwe, dla Boga jest możliwe. No, piękne, piękne inspiracje.
Też w komentarzu doczytałem ciekawostkę, że oczywiście wiemy, że Jezus uczy nas tej modlitwy, zaprasza nas, ale zaprasza do tej modlitwy jako relacji, nie?
Hmm.
Z Bogiem, ale też właśnie i też z człowiekiem, za którego się modlę. I ciekawostka, sobie to podkreśliłem mocno, że na modlitwie nie liczy się więc tylko to, co my robimy, ale liczy się przede wszystkim to, co Bóg czyni w nas wtedy, w tym danym momencie. Bo modlitwa, wiemy, mamy się, modlimy się te prośby o codzienny chleb, modlimy się o, o to, żeby Pan Bóg przebaczył nam grzechy, żeby chronił nas przed pokusami różnymi, ale ta modlitwa to nie tylko to, co ja mówię do Boga, ale też jak Bóg mówi w tym czasie do mnie, we mnie. Jest to trudne, bo
Ktoś, ktoś tak słusznie zauważył, że modlitwa nie jest tyle, nie tyle jest po to, żeby Boga zmienić, co że my się zmieniamy <laughs> właśnie przez modlitwę, tak? E, no.
tak, i to możemy, zachęcamy siebie, my jako kapłani, ale zachęcamy wszystkim do właśnie modlitwy. Jakieś też słyszałem na rekolekcjach takie zdanie, które cały czas jest we mnie. Przypominam sobie, że modlitwa, żeby była piękna, i owocna? Musi być szczera. Ta szczerość w modlitwie, no tak, no bo to rozmawiam z Bogiem jak z przyjacielem, On też mnie traktuje bardzo poważnie, serdecznie, po przyjacielsku. Bądź szczery, nie? Czy prosisz, czy dziękujesz, czy przepraszasz, czy milczysz, czy kontemplujesz. Ktoś mówi, o tam, teraz użyję takiego paradoksalnego słowa, że o, ktoś tam klepie różaniec, no ale to zacznij klepać, zobaczysz, jak to jest trudne, bo ta modlitwa uczy wytrwałości, wierności, powtarzania tych samych słów i uwielbiania Boga przez serce Maryi. Ktoś modli się przez wstawiennictwo świętych, archaniołów, aniołów, swoich patronów. Ktoś się modli Słowem Bożym, ktoś mówi, no ja się modlę e, chodząc na, spacer, na spacerze i sobie śpiewając, nucąc jakieś fajne pieśni religijne. Dobrze, w porządku. Modlitwa jest różna. To też odsyłamy do katechizmu, bo oprócz tego, że jest piękne ten wytłumaczone, jak wspomniałeś, modlitwa Pańska, Ojcze Nasz, streszczona, to jest też wiele innych aspektów, że jest modlitwa uwielbienia, modlitwa przebłagania, modlitwa dziękczynna. Jak Pan Bóg, w jaki sposób Pan Bóg dociera do nas, posługując się nami.
Nawet śpiewamy w jednej pieśni, niech, niech cię sen nasz chwali.
O, życzymy dobrych snów właśnie, że niech to właśnie też będzie taką piękną modlitwą, tak.
Mogę na chwilkę kartki? Dziękuję bardzo. No to się pomodlimy. Panie Boże, proszę Cię o błogosławieństwo dla mojego przyjaciela, księdza Pawła, o pokój w jego sercu, w jego myślach, o rozwiązanie wszelkich trudności. Niech Bóg błogosławi też wszystkim naszym słuchaczom. Niech Bóg Ojciec obdarza nas pokojem. Niech przychodzi Jego święte królestwo, królestwo łaski, dobroci, cierpliwości, miłości. O co się jeszcze modlimy?
Modlimy się też za nasze rodziny, modlimy się o potrzebne zdrowie, modlimy się o nadzieję potrzebną dla nas, modlimy się za świat, o pokój, za Kościół, o nieustanne nawracanie się i modlimy się za tych, którzy teraz w tym momencie potrzebują tej modlitwy. Za, modlimy się za tych, którzy prosili nas o modlitwę i za tych, którym myśmy obiecali naszą pamięć przed Bogiem.
Za wszystkich też chorych, cierpiących, samotnych, żeby teraz też otwierali się właśnie na Boże działanie.
Tak.
Pan Bóg działa w przedziwny sposób, przeróżny sposób, nie dotyka i komórek, i ciał, i, i, i żył, i krwi, i wszystkiego, co w nas jest właśnie chore, może bolesne. Niech Pan Bóg uzdrawia, żebyśmy doświadczali, że On jest e, kochającym nas Ojcem.
Modlimy się i tego życzymy wszystkim. Warto się modlić. To zawsze będzie błogosławieństwo i dla nas, i dla tych, za których się modlimy.
I co mamy, to dajemy. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Ojciec, Syn. Amen.
Amen.
Dobrej modlitwy.